Po co ja to zrobiłam? Postanowiłam, że robimy sobie wagary i trzeba się spakować. Zbieram nasz stragan, pakuję walizę. Ona wcale nie jest taka ciężka. Potrzebuję plecaczek, kosmetyczkę, buty, saszetkę, ale zapomniałam, że spakowałam jeszcze dwie walizy. No dobra, ta jest trochę cięższa. Co ja jestem, jakiś tragarz? Przynajmniej sobie trochę muły poćwiczę. Mikołaj, przyznaj się, ile wziąłeś zabawek? Po co nam tyle tego, jakbyśmy jechali na miesiąc? A samochód wygląda jak jeżdżący stragan. Na miejsce mamy dwie godziny? Chyba wszystko zabrałam. O nie, żelazko! Minęło już pięć minut, a Mikołaj już smacznie śpi. Ja nie byłam lepsza, też zawsze zasypiam w trasie. Magazyny Zalando, chciałabym tam pobuszować, ale mnie tam nie wpuszczą, why? No i pogoda się popsiła, chmury się zbierają. A wczoraj można się było opalać, serio. Wreszcie dojechaliśmy do hotelu Zalesie Mazury Active Spa. Byliśmy tu rok temu, ale się stęskniłam. Teraz trzeba się rozpakować. Coraz cięższe te walizki. Co ja tam spakowałam? Cegły? Ledwo się mieszczę z tym wszystkim, ale daję radę. I po dwóch godzinkach jesteśmy w pokoju. Hurra! Przed nami tydzień wagarów. Teraz to trzeba rozpakować. Ratunku?